Trzeci odcinek karierą Bayernem Monachium w dwa tysiące czterdziestym roku rozpoczniemy meczem z Lipskiem, który obecnie zajmuje trzecie miejsce i do niego tracimy tylko trzy punkty. Nasz Bayern Monachium na miejscu piątym, czyli ta nasza przebudowa w dwa tysiące czterdziestym roku zaczyna się realizować po naszej myśli i takim składem wyjdziemy na ten pierwszy mecz w tym odcinku. Podanie górą do Delgado. Jest to i na skrzydle, wyprzedza obrońców Lipska, dośrodkowanie do Velasco. Czy tu będzie jakaś dobitka? Jest, ale w jaki sposób fatalny Montes to uderzył. Schrieder, Henry, zagranie górą do o, Laurenta, Montes dostaje piłkę, podanie do Petersa, Peters tylko słupek, dwudziesta druga minuta, cały czas zero do zera, spokojnie Bayern już tutaj mógł prowadzić. Poczekał do Oberta, Delgado dostaje piłkę, próba uderzenia z dystansu, zablokowana, bardziej wyłuskana ta piłka. Obert jest w polu karnym, Velasco ma trochę miejsca, uderzenie, Van de Voort, genialna interwencja, zatrzymał Kolumbijczyka. No szkoda, szkoda, że cały czas mamy tutaj zero do zera, może teraz z linii bramkowej wybita piłka. Jak to się dzieje, że Lipsk cały czas nie stracił bramki? Jeszcze, jeszcze mamy akcję Bayernu, Delgado dostaje piłkę, utrzymuje się, jest na wysokości pola karnego, co zrobi e, Argentyńczyk, zgranie do Petersa, no i w końcu została ta piłka wepchnięta wręcz w bramkę Lipska. W końcu mamy gola dla Bayernu Monachium. Zgranie górą, dziewięćdziesiąta minuta. Być może, być może to jest ostatnia okazja dla gospodarzy na strzelenie bramki wyrównującej. Bo w tym momencie przegrywają jeden do zera. Dośrodkowanie. Henry wybije. Do tego pierwszy dobiegnie Walter, nie straci piłki, no i koniec spotkania jeden do zera. Mamy styczeń, a to oznacza, że kilku zawodników opuściło klub. Alves, Adams i Gomez, być może ich pamiętacie. Ale Brazylijczyk Gomez to był jeden z naszych środkowych pomocników i takowych teraz w klubie mamy tylko trzech, więc wypadałoby kupić jakiegoś nowego, perspektywicznego środkowego pomocnika. Na ten cel mamy trzydzieści cztery miliony. Nawiązując do pierwszego odcinka, przypominam zasady, jeżeli chodzi o politykę transferową Bayernu w dwa tysiące czterdziestym roku. Jak chcecie sobie przypomnieć, to zapraszam do zobaczenia pierwszego filmu. No i realność naszych transferów do tej pory to jest dwa przecinek pięć, czyli zdecydowanie powyżej tego e, pułapu realności dwa przecinek jeden, dwa przecinek dwa, więc W zasadzie nie musimy patrzeć na to, czy przyszły transfer środkowego pomocnika młodego będzie perspektywiczny, prawdopodobny czy nie. Chyba kupię Tobiasa Mosera z tego powodu, że jest Austriakiem i w sumie by pasował do Bayernu. No i mamy go za dwadzieścia dwa miliony sześćset. To jest chyba bardzo dobra cena, zaraz zobaczymy, jak to oceni zarząd dokładnie. I w zasadzie od razu po ciężkim meczu wyjazdowym z Lipskiem będziemy mieć mecz wyjazdowy z Borussią Dortmund. A jeżeli chodzi o wyjściową jedenastkę, to względem poprzedniego meczu z Lipskiem nic się nie zmieniło. Velasco, Peters poczekał, Schumacher, Velasco dostaje piłkę. Tutaj jest granie do Petersa, tutaj za plecy Velasco, ale jeszcze Ferry, Ferry dostaje piłkę od Kolumbijczyka. Miał wystarczająco dużo miejsca, aby precyzyjnie uderzyć piłkę do Montesa. Montes, górna piłka do Schumachera, ten zgrywa do Kolumbijczyka. Montes, uwaga, jest już w polu karnym, tam była próba uderzenia, przeszkodził jeden z zawodników gospodarza, ale ostatecznie do piłki dopada Peters, który zdobywa swoją drugą bramkę w tym odcinku. Coraz mniej czasu mają gospodarze, aby coś tutaj jeszcze wskórać w tym spotkaniu. Walter od razu do Gina, świetne przyjęcie francuskiego środkowego pomocnika. Gin, co tutaj się wydarzy? Gin po krótkim słupku, no niestety tylko obicie bramki Conti, ale tutaj Gin nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Walter niestety po stronie Bayernu piłkę tracił. Uwaga, Moretti, podanie do Jakobsa. Był w polu karnym, uderzył na bramkę Michela, ale ten świetnie wykazał się refleksem. Uwaga, doliczony czas gry. A i niedokładne podanie i sędzia dokładnie kończy to spotkanie. dwa do zera. Pewne zwycięstwo Bayernu Monachium. No i tutaj macie odpowiedź, dlaczego Jamala Musiale po prostu no nie wystawiam na mecze. No jego forma jest fatalna. Velasco, dwie bramki meczu z Hoffenheim, udowadnia, że jego forma jest cały czas wysoka. Mamy sześć godzin do zakończenia okienka transferowego i mamy problem. Peters, czyli chłop, który robi nam odcinek dzisiaj, jego klauzula została odpalona, czterdzieści cztery przecinek dwa miliony euro. I jakby spoko, no nie ma co panikować, po prostu przychodzimy do zespółu, e, szukamy naszego pana e, Petersa, no i po prostu negocjujemy z nim kontrakt, no właśnie. Jeżeli e, Damian Peters zgodzi się na warunki, które postawi mu Bournemouth, no to nie mamy środkowego pomocnika ofensywnego. Trzeba liczyć, że jak Peters po prostu się zgodzi, no to jakoś, nie wiem, zaraz odejdzie z klubu i będzie jeszcze czas, żeby kogoś kupić. Znaczy czterdzieści cztery miliony za trzydziestojednolatka, osiemdziesiąt dwa overalla, wydaje mi się, że to całkiem niezły deal. I chyba on się powiódł, bo nam się tutaj właśnie Właśnie nam się tutaj wczytała cutscenka. Damian Peter, Damian Peters przychodzi do Bournemouth w ostatnich godzinach zimowego okienka transferowego. No ale tym samym mamy pięćdziesiąt milionów euro i trzeba iść na łowy. Ogólnie moi skauci nie wskazali tutaj na ciekawych piłkarzy, no ale mamy tutaj na przykład Oscara Lamberta, który wygląda no całkiem fajnie, szczególnie kontrola piłki, dribbling, ma dziewiętnaście lat. Spróbujemy go kupić. No i wydaje się, że mamy cycuś glancuś środkowego pomocnika ofensywnego na lata, bo on ma dziewiętnaście lat tylko. No i kolejny raz, ocena A. Wow, ja myślałem, że mi się przywidziało, ale Guilherme Ribeiro przeszedł do A C Monzy za sześćdziesiąt trzy i pół miliona z Cracovii. Wow, <laughs> ten dwa tysiące czterdziesty rok jest mocny. Przechodzimy do meczu z Werderem Brema, która zajmuje miejsce dziewiąte, zaś Bayern jest liderem Bundesligi. Kompletnie to e, nie zwiastował pierwszy odcinek, gdzie my zajmowaliśmy bodajże chyba piętnaste miejsce. Lambert, czyli nasz nowy dziewiętnastoletni nabytek, jeszcze w tym spotkaniu e, nie zagra. Uwaga, Nil, Nil, Nil przedarł się przez obronę Bayernu Monachium. Potężne uderzenie, ale wyłącznie tylko w poprzeczkę. Nil. Oj, tutaj ciekawe podanie do Owusu. No tutaj się lekko e, defensywa Bayernu Monachium e, pogubiła. czterdziesta trzecia minuta. Werder Brema wychodzi na prowadzenie. To była jedna dobra akcja Werderu Brema, ale może teraz, może teraz będzie szybka y, odpowiedź. Montes, tak też się dzieje. czterdziesta ósma minuta, w zasadzie od razu po rozpoczęciu spotkania Bayern wychodzi, y, znaczy doprowadza do wyrównania i mecz rozpoczyna nam się od nowa. Elkanusy, Schaffer, no niestety y, nie odebrał piłki. Valverde, y, uwaga, Ben Seghir, mocne uderzenie Nila. No i mamy po raz drugi prowadzenie Werderu Brema w tej sytuacji. El Khannouss łatwo pokonał Schaffera. Henry, co tutaj się wydarzyło w defensywie? No teraz więcej szczęścia niż umiejętności graczy Bayernu Monachium. Do Montesa, Montes od razu do Velasco, tam prawdopodobnie byłby spalony, ale jeszcze Schumacher, uderzenie z dystansu i on również obija em, obramowanie bramki, no nieprawdopodobny przebieg tego spotkania. Lambert do Schumachera, no może teraz, może teraz, nie, Bazunu, wybicie, Fall, podanie górą, Walter, Schumacher zablokowana, zablokowana ta szansa, Bazunu wybije i tak się zakończy te spotkanie. No i niestety Bayern Monachium przegrywa swój drugi mecz z rzędu, tym razem z Frankfurtem. Dla nas strzelał Delgado. Ledwo, ledwo, ale udało się wygrać z Augsburgiem jeden do zera. A w ostatnim meczu tego odcinka udało się wygrać dwa do zera z Unionem Berlin, Jean i Schumacher z bramkami. A mówię ostatni, bo następny mecz to spotkanie wyjazdowe z Bayerem Leverkusen. Bayer Leverkusen jest y, oczko y, niżej od nas, mający punkt mniej, a my mamy punkt mniej od drugiego Mainz i pierwszego Lipska. Borussia Dortmund y, chyba się utrzyma, mówię tu oczywiście o pierwszej drużynie, no bo druga y, właśnie została zepchnięta na ostatnie miejsce, mając zaledwie szesnaście punktów.